Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy kolejne auto. Jest to Volkswagen Golf piątej generacji. W ciekawej wersji jest to wersja GT Sport. Jeśli chodzi o stan wizualny, jak widać, auto prezentuje się bardzo ładnie. Ewenement, samochód ma oryginalny lakier, co przy tym roczniku zdarza się bardzo rzadko. Lakier zadbany, nie ma jakichś większych uszczerbków. Jeśli chodzi o stan techniczny, auto dosyć mocno doinwestowane, jest sporo faktur na naprawy. Większość tych informacji będzie w ogłoszeniu. Jeśli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj m.in. dwustrefową automatyczną klimatyzację, wielofunkcyjną kierownicę, tempomat i wiele innych udogodnień, które będą również tutaj pokazane w aukcji sprzedażowej tego samochodu. Pamiętajcie, że warto obserwować nasz kanał na Facebooku, YouTubie, TikToku. Zapraszamy serdecznie.